Tadzik status pierwszy. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now.
Halo.
Dzień dobry.
Witam.
Co pan tu robi?
Chciałbym wiedzieć sam. 10 czy tam więcej dni temu Antony Davis mnie tu sprowadził i tak se tu siedzę. Robimy.
Jak nie będzie do 20:50, 55 nikogo, to przychodzę tutaj i dalej.
Dobra, To się powieszę.
Nie, pan się nie wiesza. Podejdę, nie?
Tego zostawiacie w tej celi. Się im zajmiemy.
Ja, Sullivan, słuchaj.
Wszyscy tak?
No.
Ja go prawie puściłem.
Wiesz, jakbyś go puścił, to byś kurwa szukał nowej pracy. Dla niego jest kara śmierci.
Co ty gadasz?
A, dobra.
O Boż.
Jedź.
Gdzie? Dobra, idziemy z niego. Oj!
Jeszcze go zajebał.
Nie, nie widziałem, oj!
Znowu.
Pierdalasz z kierowcy w tym momencie, kurwa.
Dawaj!
Bo cię do jadu, kurwa, podam.
No.
Dawaj, dawaj! O 2, 10, 5. Nie wyjedziemy stąd.
Jak nie?
Wyjedziemy?
Będą tutaj prawdopodobnie
Ała! Czekaj na Tadzika!
Ty, może podwieź.
Ała!
Gdzie ja cię zgubiłam, Tadziu?
Nie powiem.
Powiedz.
Nie.
Pasów nie miałeś zapiętych, prawda?
Zostałem wyrzucony.
A co ci się stało, Tadziu? Co ci się zdenerwuje? Tadziu, nie płacz! Dawaj, ludzie cię patrzą.
Ui, ui. Wychodzę. Jak wybaczę wam, to wrócę. A, odchodzę.
Ale gdzie?
Nieznane.
No nie, ja wysiadam, idę status trzeci, idę płakać.
Czy wam wybaczę? Ała! Ała! Prawo do jadu. Widziałeś, co umiem, pato?
No.
Ła!
Ojeju, Tadziu.
Widziałeś? Jak zaskoczy pan T, on podchodzi, a ja wtedy... I cyk, i tak, i mucza Majana i strzelam.
A umiesz tak? Umiesz tak?
Jak?
Pa.
No. <gasps> Jak to zrobiłeś? O!
Tak. Wow.
Jak?
Ja umiecie tak?
O kurde.
Oj.
O, w dupę. Kłopoty Najmana. Ała! O Jezus, moje nerki.
Tadziu, żyjesz.
Kontuzja grzbietu prawego.
Środkowego?
Tak.
O!
Psycha, ja... Au, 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 au. Niech strzeli tych oficerów pierwszego stopnia.
Tadzi!
To twoje.
Pokazać ci zaraz trika fajnego?
Ścisłości.
No, chodź. No.
Musisz się odwrócić.
No.
Odwróć się, nie patrz.
Nie patrzę.
I uwaga, możesz się odwrócić. Jak wyglądam?
Jak debil.
Naprawdę?
Tak, jak debil wyglądasz, Tadzik.
Kurde, dobra, to jednak ubieram włosy.
No.
O, Antonio, chcesz to coś zobaczyć? Jak coś, to nie ma czapki nie bez powodu.
Zaskocz mnie, czemu nie masz czapki.
Odwróć się.
Już ci pokażę. Czekaj. Możesz się odwrócić.
No i co?
Jak się podoba?
Dobra.
Z tej strony to tyle. Proszę całą jednostkę o powstanie, jednostka baczność. Odpocznijcie, rozejść się.
Dziękuję.
No.
Tadzik, jak zrobisz szkolenie, się nie załamuj, nie?
No. No, no.
Zrobisz Eira, to tam ucisz na czwórkę, nie?
Ja degradację dostałem?
No.
Jak to?
No wiesz co, nowe wytyczne.
Ej, ale nie pchaj się. Nie
Ale...
I potrzebujesz Eira, żeby czwórkę utrzymać.
Powiem tyle, no. No nie masz no szkoleń, no co ja ci powiedzieć.
Tadziu, biuro.
Idę.
Co jest, Tadziu?
Nie wiem, o co tu chodzi.
Było mówione, że Air staje się ponownie szkoleniem obowiązkowym. Przypominaliśmy, upominaliśmy.
Ogłoszenia?
Na aplikacji zawsze mówili, że ten ma tydzień na to zrobienie, na to i tak dalej. Kurde, nie wiedziałem.
Nie było tego?
Nie miałem nic takiego. No.
Masz rację, nie powiadomiliśmy cię personalnie, że masz to szkolenie nadrobić, ale było to ogólnie mówione i na zebraniach, i na ogłoszeniach dawane, że trzeba nadrobić. No. Nie wiem, głupio wyszło, z góry przepraszam, że ciebie personalnie nie poinformowaliśmy, bo jego poinformowaliśmy, ciebie nie poinformowaliśmy o tym, że masz nadrobić. No. Poniekąd wina też jest po naszej stronie, tylko proszę cię, Władziu, nie załamuj się. Dawaj, Tadziu, departament cię potrzebuje i ja cię potrzebuję.
Potrzebujecie mnie jeszcze w swoim składzie?
Kurwa, jeszcze pytasz. Ciebie najbardziej w tym składzie potrzebuję, bez ciebie ten departament to w ogóle składu nie ma. Jesteś ważnym nie tyle co częścią, jesteś kurwa jebanym fundamentem tego departamentu.
A pomnik będzie?
Nie będzie, bo za często dajesz te plakietki, że zasługi.
Jak zostaniesz sierżantem, osobiście założę tam plakietkę, że to jest na cześć Tadzia. Ale Masz być sierżantem.
Dobrze.
Zostajesz sierżantem, osobiście po zebraniu po prostu, na którym dam ci tego sierżanta, zejdę na dół, nawet, ba, to nie będzie nawet na kartce. Kurna, pójdę do jebanego kurna graweciarza, żeby on mi to na metalowej blasce mi kurna wygrawerował, tak jak masz tutaj na orle.
Już zapisuję.
Wezmę, przyczepię na stałe, kurna, przywiercę, zanituję, wszystko zrobię na stałe. Tam będzie.
Słowo?
Tadeusz Wilson, słowo. Tylko zostań tym głupim sierżantem, Tadziu.
Dobrze.
Będziesz sierżantem?
Tak. Odznakę mogę zostawić sobie w razie czego, nie? Ten tego.
A, nie, tutaj się zmieni na wszelki wypadek, jakbyś był na służbie czy coś tam.
A to ja nie wejdę specjalnie.
A, czyli nie zrobisz normy godzinowej, no to nie będzie awansu.
Kurde, Nelson.
Normę jeszcze wyrobić.
Szef mnie zagiął. Przepraszam, że się wtrącam, ale na zgodę owoce przyniosłem.
Ojejku, owocowy czwartek.
Z mojego ogródka, z mojego ogródka prywatnego.
Masz banany w ogrodzie?
Tak, ja mam, w ziemi rosną, proszę bardzo.
Banan rośnie w ziemi.
Tak. Jadalny, spokojnie, nie zatrułem.
Mhm. No, bardzo dobry ten banan z ziemi.
To dobrze, cieszę się.
No nic, dziękujemy ci, Tadziu, i...
No.
No, unieś pan ręce do góry, pana zakuję.
Zjedzone.
Żyjesz z tym funkcjonariuszem? Odejdź, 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 odejdź.
No chyba sobie jaja robisz.
One down.
No.
Mądre to, mądre. Nic ci nie boli już. O Jezus! A!
Wszystko w porządku?
O Jezus, moje kości. Ucieka!
Taserem go.
Co ty? Na Tadzika?
Nie, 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 nie.
Co ty, co ty? Tadzika chciałeś? Bez przesady. Idziemy do góry jak kangury. Schody, schody, schody.
Uwaga od góry.
No muszę pana zakuć. Pan podniesie ładnie. Ucieka. Na patykach.
W jakim kierunku się udaje?
Szalałeś.
Dobra, kartę odbij, przebierz się na strój.
Dobra, gówno. Chyba nie tu, nie? Ejra, idę robić.
Odpalić się?
Nie, nie, błagam, nie. Na górę, nie? Muszę iść.
Ta.
Jezu, na dół pobiegłem.
Wjazd do taksówek, wiesz gdzie?
Do laseratu.
I musisz przelecieć przez całe kanały burzowe. Jak nie ma środkowego, to wybierasz sobie albo lewo, albo prawo.
Lecimy! Żartowałem. Czekaj, bo za krzywo. Przelecieliśmy!
No i super, i teraz następne. O.
Jest!
No i teraz tu środkiem. Wzdłuż kanałów, tak jak woda płynie.
Dobra.
I środkiem tym. Tutaj dołem.
Lecimy.
Lecimy. Wylecimy stąd?
Damy radę.
Ała!
O.
Było tak dobrze.
Było.
Gówno. Tadzik status trzeci, żegna, żegna Tadzik. Last Christmas, I give you my heart, the very next day, I give you away.